Dzień dobry, dzień dobry bardzo, szczęść Boże, witam serdecznie. Jest szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sobota, a to jest Łyk Słowa Bożego na dziś. W kościele dzisiaj mamy Dzień Powszedni lub wspomnienie świętego Mikołaja Biskupa. Także już tutaj teraz życzę Wam wielu darów i owoców miłości i też przy okazji cudownych podarunków od bliskich i dalekich osób i wzajemnie, żebyście mieli najwspanialsze prezenty dla tych, których cenicie. Oczywiście one nie są konieczne, nie są najważniejsze i, i znamy wszyscy ten zgrzyt marketingowy spowodowany mm, przesunięciem środka ciężkości na konsumpcję i prezenty, a nie na wspomnienie tutaj świętego Mikołaja i, i odjechanie od Pana Boga. Ale życzę, żeby to się udało po, połączyć i błogosławieństwo Boże, i, i spotkanie z Panem Bogiem, i jakiś drobiazg, który was e, uraduje. Pomódlmy się i przechodzimy do czytań. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, bardzo chcemy, żeby Twoje słowa, Twoja miłość docierała do każdego człowieka. Tchnij w nas taką wiarę, takiego ducha, byśmy dzisiaj kroczyli przez świat, byśmy nieśli Twoje światło, byśmy mogli być inspiracją dla innych ludzi, byśmy przynosili im Twoją miłość, Twoje miłosierdzie, Twoją dobroć. Pomóż nam, chcemy wszystko robić tak jak dla Ciebie i przynosić owoc obfity na Twoją chwałę. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Posłuchajmy. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan Bóg, Święty Izraela. Zaiste, o ludu, który zamieszkujesz Syjon w Jerozolimie, nie będziesz gorzko płakał. Rychło okaże ci on łaskę na głos twojej prośby. Ledwie usłyszy, odpowie ci. Choćby ci Pan dał chleb ucisku i wodę utrapienia, twój nauczyciel już nie odstąpi, a oczy twoje patrzeć będą na twego mistrza. Twoje uszy usłyszą słowa rozlegające się za tobą. To jest droga, idźcie nią. Jeśli chciałbyś iść na prawo lub na lewo.
On ześle deszcz na zboże, którym obsiejesz role, a pokarm z plonów ziemi będzie soczysty i pożywny. Twoje trzody będą się pasły w owym dniu na rozległych łąkach. Woły i osły obrabiające role żreć będą paszę dobrze przyprawioną, która została starannie przewiana. Dojdzie do tego, że na każdej wysokiej górze i na każdym wyniosłym pagórku będą strumienie płynących wód na czas wielkiej rzezi, gdy padną warownie. Wówczas światło księżyca będzie jak światło słoneczne, a światło słońca będzie siedmiokrotne, jakby światło siedmiu dni. W dniu, gdy Pan opatrzy rany swego ludu i uleczy jego sińce po razach. Psalm responsoryjny. Szczęśliwi wszyscy, co ufają Panu. Chwalcie Pana, bo dobrze jest śpiewać psalmy Bogu. Słodko jest Go wysławiać. Pan buduje Jeruzalem, gromadzi rozproszonych z Izraela. Szczęśliwi wszyscy, co ufają Panu. On leczy złamanych na duchu i przewiązuje ich rany. On liczy wszystkie gwiazdy i każdej imię nadaje. Szczęśliwi wszyscy, co ufają Panu. Nasz Pan jest wielki i potężny, a Jego mądrość niewypowiedziana. Pan dźwiga pokornych, karki grzeszników zgina do ziemi. Szczęśliwi wszyscy, co ufają Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan jest naszym sędzią, Pan naszym prawo- prawodawcą, Pan naszym królem, On nas zbawi. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości.
Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Blisko już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych. Oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Amen. Ilekroć spotykamy taką zbieżność z modlitwą z przedczytań, z tym, co jest w czytaniach, moje serce śpiewa i podskakuje do góry. I za psalmem chcę śpiewać: szczęśliwi wszyscy, co ufają Panu. Chwalcie Pana, bo dobrze jest śpiewać psalmy Bogu. Słodko jest Go wysławiać. Moi drodzy, modliliśmy się o to, żebyśmy byli dzisiaj światłem dla ludzi, byśmy byli inspiracją. Tak życzyłbym sobie być kiedyś dla drugiego człowieka takim promykiem Jezusa Chrystusa, żebym tak stał w tej swojej postawie życiowej, tak promieniował jasnością, miłością Jego, by ten ktoś po prostu mnie zapytał, jak to jest? Co ty takiego robisz, że tak funkcjonujesz? I bym mógł wtedy odpowiedzieć, to nie ja, tylko słodkie jarzmo Jezusa Chrystusa i idziemy do przodu przez życie. Jego miłość, Jego miłosierdzie. I słyszymy dzisiaj, że żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. To nie jest tak, że głoszenie Ewangelii jest zarezerwowane dla papieża, biskupa, proboszcza, diakona, kleryka, jezuitę czy tam jeszcze innego duchownego. Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w Jezusie Chrystusie. Wszyscy jesteśmy Jego dziećmi. Nie umniejszam absolutnie powagi tych wszystkich tytułów i funkcji w Kościele, ale w oczach Boga wszyscy jesteśmy równi i każdy z nas ma takie same, powiedzmy, prawa i obowiązki, kiedy jesteśmy w relacji. I dlatego zachęcam zawsze siebie, ciebie, żebyśmy żyli w taki sposób, mieli taki kontakt z naszym dobrym tatą, najwspanialszym, jedynym Bogiem, Jezusem Chrystusem, by no być właśnie takim świat, świadkiem i światłem dla drugiego człowieka. Światłem w sensie metaforycznym oczywiście, żeby odbijać światło Boga, bo bez Niego, no cóż, możemy, jak to my ludzie, prędzej czy później pobłądzić. I tutaj znowu Jezus mówi: uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Ja jestem szczerze, głęboko przekonany. Długo tak żyłem, jakby to, co się zostało opisane w Ewangelii, to już była przeszłość i teraz jakąś tutaj tradycję sobie tak podtrzymujemy. No ale ta tradycja nic mi nie dawała. Dopiero kiedy przyjąłem żywego Jezusa Chrystusa, kiedy wpuściłem Go do serca i powiedziałem: Boże, jeśli istniejesz, jeśli, jeśli jesteś prawdziwy i możesz coś zmienić, to ja Ci oddaję swoje życie. I mówię to dzisiaj: Boże, zmieniaj moje życie. Nie to, co ja chcę, ale to, co Ty chcesz. Do czegoś mnie, Panie, powołałeś. Prowadź mnie tą drogą, którą chcesz, żebym kroczył. Dałeś mi wolną wolę, dałeś mi talenty, ale dopomóż, bym umiał odnaleźć te talenty, żebym kroczył właśnie tą drogą, która jest dla mnie najlepsza, na której wydam najbardziej obfity owoc na Twoją chwałę. Proszę Cię o to wszystko, co najlepsze i o co proszę dla siebie, dla każdego z Twoich dzieci, dla każdej osoby słuchającej tego i oczywiście, która w szczerości serca i jasności umysłu chce przyjąć Twoją miłość, Twoje zbawienie. A myślę, że wszyscy tutaj jesteśmy właśnie po to. Chcemy budować z Tobą relacje, by wspaniałą konsekwencją tych naszych relacji było to, że będziemy w Twoje imię uzdrawiać chorych, wskrzeszać umarłych i tak dalej, i tak dalej. Pragniemy, żebyś wskrzesił dzisiaj wszystko to, co jest w nas martwe. Chcemy iść w świat i być Twoimi robotnikami. Dziękujemy Ci, Tato. Błogosławimy Ci A ja błogosławię wam. Poświęć dzisiaj te sześćdziesiąt sekund. Podyskutuj z naszym tatą, co możesz dla niego zrobić, co możecie zrobić razem, co on może zrobić dla ciebie. Bóg zawsze z tobą jest. Zawsze cię przyciąga, tak jak przyciąga cię ziemia. Nie da się z tego zrezygnować. Możesz po prostu powiedzieć, że nie przyjmujesz tej miłości, ale nie możesz wyłączyć tego, że Bóg pragnie bliskości z tobą i że jest na to gotowy, że jest wszędzie na wyciągnięcie ręki. Tylko akt twojej wolnej woli. Jezu, jestem dla Ciebie. Dobrego spotkania. Dziękuję za dzisiaj. Miło, że jesteś. Miej się najlepiej. Z Bogiem. Do jutra.